You know, you got to be more careful.
Powinieneś uważać.
What the hell happened to my car?
Co się stało z moim samochodem?
Well, your bottom hose is shot, too.
Dolny przewód też był zepsuty.
Rotted clean through, but I put a new one in there.
Przerdzewiał.
Runs like a dream now.
Wsadziłem nowy. Chodzi jak marzenie.
How much?
Ile?
Well, let's see.
Policzmy.
You got parts and labor.
Części i robocizna.
Let's just call it 150 bucks.
Powiedzmy 150.
How much?
Ile?
Well, 150.
150.
To replace a goddamn radiator?
A goddamn radiator hose in 1964 and a half Mustang.
Za wymianę głupiego przewodu? Do Mustanga z 64.
You know how long it took me to...
It's a Ford.
To zwykły Ford, nie Ferrari.
It's not a Ferrari. It's a goddamn Ford!
It's not just a Ford. It's a 1964 and a half Mustang.
Nie jest zwykły, to Mustang z 64.
What's that got to do with the radiator hose?
Co to ma do rzeczy?
I don't know.
Nie wiem.
But it's the reason that I'm living here and you're just passing through.
Ale dlatego ja tu mieszkam, a ty tylko przejeżdżasz.
Now, you owe me 150 bucks.
Jesteś mi winien 150.
Look, man, I just got rolled half an hour ago for everything.
Pół godziny temu wszystko mi ukradli.
Well, why don't you just get your American Express Gold card out there and call the guy on TV with a big schnoz, and
Wyjmij swoją złotą kartę i wezwij na pomoc tego faceta z reklamy.
I don't have a credit.
Nie mam karty.
I sure hope you know how to wash dishes or shovel shit, because you're going to have to work this off bad luck.
Wolisz myć gary czy kible? Musisz to odpracować.
I got a Movado.
Mam zegarek.
Worth $700, 800.
Jest wart 7800.
You can sell it for that.
Możesz go sprzedać.
Well, shit, sell it to who? I can't see no numbers.
Kto go kupi? Nie ma cyferek.
You don't have to be numbers on it. That's why it's expensive.
Nie musi.
Look at the gold.
Jest drogi. Spójrz na złoto.
No day, no date, shit.
Bez datownika?
As far as I can tell, this ain't worth a duck's fart.
Tyle wart, co kacze pierdnięcie.
Look here.
Patrz.
I've got that one for $3.75, and it's got every doodad you can ever imagine on it.
Wszystkie cudeńka za 3 dolce 75. Ten mi wystarczy.
I believe I'll just stick with it.
You son of a bitch!
Ty sukinsynu.
My lawyer will shut you down.
Mój prawnik cię załatwi.
You ain't got no credit cards, but you got a lawyer?
Nie masz karty, ale masz prawnika?
<laughs> Listen, you can sweet talk me all you want to.
Strasz mnie ile wlezie.
But didn't you read this sign right here?
Nie czytałeś wywieszki?
What fucking sign? I want my car!
Jakiej wywieszki? Oddaj samochód.
I want my $150.
A ty 150 dolców.
You know, you got to be more careful.
Trzeba uważać.
What the hell happened to my
Co zrobiłeś z moim wozem?
Well, your bottom hose is shot, too.
Dolny przewód też się rozleciał.
Rotted clean through, but I put a new one in there.
Założyłem nowy.
Runs like a dream now.
Silnik chodzi jak zegarek.
How much?
Ile płacę?
Well, let's see.
Muszę policzyć.
You got parts and labor. Let's just call it 150 bucks.
Części i robocizna. Niech będzie 150 dolców.
How much?
Ile?
Well, 150.
150.
Replace a goddamn radiator?
Za rurę do chłodnicy?
Goddamn radiator hose in 1964 and a half Mustang.
Rurę do Mustanga z 64.
Do you know how long it took me to...
It's a Ford. It's not a Ferrari.
To Ford, a nie jakieś Ferrari.
It's a goddamn Ford!
It's not just a Ford.
Niezupełnie.
It's a 1964 and a half Mustang.
To Mustang z 64.
What's that got to do with a radiator hose?
A co to ma wspólnego z rurą?
I don't know.
Bo ja wiem.
But it's the reason that I'm living here and you're just passing through.
Tyle, że ja tu mieszkam, a ty tylko przejeżdżasz.
Now, you owe me 150 bucks.
Płacisz 150 dolców.
Look, man, I just got rolled half an hour ago.
Pół godziny temu mnie obrobili.
Well, why don't you just your American Express gold card out there and call the guy on TV with a big schnoz and
Więc wyciągnij swoją złotą kartę kredytową i zadzwoń gdzie trzeba.
I don't have a credit.
Nie mam karty kredytowej.
I sure hope you know how to wash dishes or shovel shit, because you're going to have to work this off that.
Umiesz zmywać? Trzeba będzie odpracować.
Look.
I got him a bottle.
Mam zegarek.
It's worth $700-800.
Wart prawie 8000. Możesz go sprzedać.
Well, shit, sell it to who? I can't see no numbers.
Komu?
There don't have to be numbers on it.
Nie ma numerów.
That's why it's expensive.
Nie potrzeba, jest bardzo kosztowny.
Look at the gold.
Spójrz, to złoto.
No day, no date, shit.
Nie ma datownika.
As far as I can tell, this ain't worth a dog's Looky here.
Widzi mi się, że to szajs. Spójrz.
I've got that one for $3.75.
Kupiłem go za $3,75 i brak mu tylko wodotrysku.
It's got every doodad you can ever imagine on it. I believe I'll just stick with it.
Wolę zostać przy swoim.
You son of a...
Ty sukinsynu.
My lawyer will shut you down.
Mój prawnik zamknie ci tę budę.
You ain't got no credit cards, but you got a lawyer.
Nie masz karty, a stać cię na adwokata?
Listen, you can sweet talk me all you want to, but didn't you read this sign right here?
Nie widziałeś informacji?
What fucking sign? I want my car.
O czym ty gadasz? Oddaj samochód.
I want my $150.
Zapłać 150 dolców.